Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie, ogółem jak pewnie widzicie, znowu jestem na serwerze moich widzów, z tym, że dzisiaj z nami jest tutaj elvisoo, siemano.
Dzień doberek.
I ziomki, słuchajcie, ja już tutaj Elvisa tepam, bo on jest chyba teraz na spawnie, o ile się nie mylę, więc tak, siema... Trochę ci się spadło, kolego, co nie?
Cześć. No widzę.
No więc tepnijmy może cię w trochę lepsze...
Ej!
No, gamoniu. Masz teraz nie iść nigdzie, jak cię tepnę, okej?
Okej.
Stoisz, więc jak widzisz, jest dziwnie, ale na razie zamknij oczy, okej?
Dzień doberek. Wow. No, zamykam.
Okej, więc tak, teraz dostajesz prezent od wujka Agentixa.
Jestem operatorem. Co mam teraz zrobić?
Jest, teraz dostajesz jeszcze kolejny prezent, okej?
Co tak właściwie tutaj operator?
No zaraz zobaczysz. Patrz, teraz patrz, widzisz to? Masz survival? Masz survival? Nie masz survivala, więc elvisoo teraz też ma kreatywa i ziomki, nikogo teraz nie ma na serwerze, jest godzina 23, więc możliwe, że nikt już tutaj po prostu nie wbije, myślę.
No mam. O, dziękuję. Mogę patrzeć już?
No i tak, ja na razie, stary, myślę, że nie musimy chyba brać żadnych niewidek, ale tak na jakiś wszelki wypadek weź sobie od razu niewidkę. I tak, może zacznijmy od tego, że elvisoo jeszcze nie wiedział o tym serwerze, jeszcze mu go tutaj nie pokazywałem, a jest naprawdę grubo, więc stary, ja ciebie tutaj oczywiście tepnę do mnie, patrz, patrz, ja jestem po...
Okej. Lol. Mogę już patrzeć, czy nie mogę patrzeć?
już możesz. I stary, tutaj mówiłem ci o tym, że widzowie mają taki serwer, o tym miałeś...
Wow! Ale to jest rozwinięte.
Co to niby jest? Co to takiego? Jak widzicie, tutaj wszystko jest porozwijane, są jakieś budowle. Nie wiem, czego tutaj nie ma, stary.
To wygląda lepiej niż twoja willa, stary.
Ale stary, moja willa jest 10 razy większa od tego miasta. <laughs>
<laughs> Racja w sumie.
Więc ziomki, słuchajcie, ogółem no, widzowie nie wiem, czy oni wiedzą o tym, czy nie, ale na razie mi się wydaje, że mogą nie wiedzieć nawet tego z odcinków, więc jest jak dla mnie całkiem spoko sytuacja, bo możemy tutaj nadal wszystko robić, tylko że jest mały, drobny problem. W każdej sytuacji może tutaj ktoś wbić i stary, wtedy nie wiadomo, czy oni w ogóle nas zauważą, czy nie, więc trzeba być ostrożnym.
Aha, czaję.
Dobra, więc ja miałem ciebie tutaj głównie pooprowadzać, stary, więc pierwsze co, to może zacznijmy od tego, <laughs> że oni mają tutaj w ogóle swój regulamin.
LOL. Mają swój wieżowiec też tutaj widzę.
Ale stary, tepnij się tutaj, patrz, tu masz regulamin.
Pokaż to regulamin. Tak jak my mieliśmy na samym starcie miasta.
No.
Czekaj. O, proszę bardzo.
O, co jest?
Tak się do ciebie teraz cofnąłem. Gdzie to może być, co? Ten regulamin. A tu jest, okej.
No, <laughs> Wizu, tutaj masz.
Pokazuj to.
Więc tutaj możesz sobie go przeczytać. Ja już go jeden raz czytałem i jest ultra śmieszny, więc...
Nie czytujcie, bo ban.
Ale tutaj są ciekawsze rzeczy. Patrz, tutaj masz nazwa miasta. Ziomkowice.
Ziomkowice!
Ziomkowice!
Stereotypowa nazwa każdego miasta w tej grze, okej? Ziomkowice.
<laughs> Tutaj masz jakąś administrację, tu masz założyciela, no i wrogów. <laughs> Tutaj są wrodzy, rozumiesz?
Wrogowie miasta.
Wrogowie. Szczotko LPR.
Współczuję.
Więc tak, w ogóle dostałem od was dużo pytań. Jak ja się znalazłem na tym?
Ten domek inaczej wyglądał ostatnio, ok? On był normalny. Ale ostatnio jak tutaj patrzyłem w komentarze, było bardzo dużo komentarzy pytających, w jaki sposób znalazłem się na tym serwerze, więc ziomki, tak przy okazji odpowiem i tu Elvis, dam ci ciekawostkę, jak się znalazłem.
Lol. No właśnie, dawaj, stary, bo ja nie mam po prostu pojęcia, dawaj, gadaj.
Ej, bo serio, co on robi na jakimś serwerze dla widzów? Ziomki, słuchajcie, ja ogółem tutaj na ten serwer wbiłem przez totalny przypadek, bo tak przeglądając sobie maila mojego, na którego można w ogóle jakieś mapki różne wysyłać, wszystko w sumie co się chce, no, może nie wszystko, ale ogółem jakieś mapki tam można się na przykład wysyłać, jeżeli są fajne, to może nawet z odcinek by z nich powstał. No i ziomki, ogółem tam po prostu dostałem w ogóle maila od widza, który się nazywał Kopcik i napisał do mnie: siema agent, mam serwer, na którym gram z kolegami.
Kopcik, tak? Aha.
Czy chciałbyś może pomóc wybudować mi moją willę marzeń?
Aha. I powiedz mi teraz stary jedno. Gdzie stoi willa tego kopcika?
Stary, możemy tam pójść, ten dom jest hitem.
Błagam!
Okej, więc dam ci 3 próby. Która willa może być willą naszego kolegi? Masz 3 próby zgadnięcia.
To!
To nie, to mieszka patipatka.pl.
Tu mieszka Patipatka, okej, to chyba nie będzie tutaj.
Okej, więc ten domek zostawmy.
Dobra.
Co tutaj...
Willa... Willa, co może być Dawida willą?
No, no.
To?
Tak, <laughs> zgadłeś, tu mieszka...
To jest willa kopcika?
Tak, dom Kopcika, więc wchodzimy tutaj i serio, on jest mocny.
O Jezu. Super.
On jest mocny, bo z zewnątrz nie wygląda tak...
Posłanie Rysia, Stasia i Wiesia.
Okej, no to taki typowy domek dla widza.
No tak, wygląda jak każdy domek, co nie w Minecrafcie.
Tutaj u góry, pa, masz lodówę normalnie, lodówę tutaj.
Nie, on się tutaj fest inspiruje tobą, nie? Nawet ma lodóweczkę jak Maciek i ty, gościu.
No i ona jest w ogóle pełna jedzonka.
Dobre. Fajne to jest bardzo. Fajne, podoba mi się.
No gościu, no domek jest niby pusty, niby nie pusty, spoko. Ale stary, myślę, że to jest już tyle.
Szczerze, jak zacząłem grać w tą grę, budowałem tak samo.
Schodzisz tu na dół. To jest typowy wystrój, jaki ty byś zrobił 5 lat temu.
Tak, ej, szczerze, to dokładnie tak samo wygląda jak moje pierwsze budowle w grze, co nie?
<laughs> I autentycznie to jest to coś.
Totalnie.
To jest to coś.
Ja nie mogę.
Ten domek ma to coś. Więc tak, wbijamy tu do góry. No i stary, ja serio mam nadzieję, że tutaj nikogo nie będzie, bo wtedy byłby lekki przypał.
Obecnie jest pusto, no.
No i dobra, więc tak, stary, ogółem na tym serwerze, co ja mogę robić? Ja to sobie raz na jakiś czas w ciągu dnia wbijam i strzelam na przykład w nich z piorunów, czyli... <laughs> No nie, no dobra, z piorunów może nie, ale na przykład sobie tutaj wysadzałem jakiegoś TNT-ka czasami, creeperka.
Co? Ty, ale poniekąd można, patrz, żeby to było wiarygodne jeszcze. Dawaj, Weather Thunder i Summon Lightning Bolt.
Okej.
Proszę bardzo, można!
<laughs> Proszę, przez przypadek.
Pewnie, że można!
A podobno piorun nie uderza w tym samym miejscu dwa razy.
Niechcący. A można nawet 17 razy, jak się chce.
Więc zobacz, tutaj mieszka Ytymon Yty.
Etymon i ty. Kim jest Etymon i ty?
Jeszcze gościa nie widziałem, ale czekam, żeby go jakoś spotkać, bo on jest dosyć aktywny z tego, co mi się wydaje na serwerze.
Mhm. Aha.
Tylko może ja o tych godzinach, co on gra, nie wbijam, więc go jakoś nie spotkałem bardziej, ale wszystkich innych graczy, nawet założyciela tego serwera spotkałem, ale wiesz, co jest najdziwniejsze?
No możliwe, możliwe. Mhm. No ja się boję, no gadaj.
Na liście operatorów jestem <laughs> tylko ja.
To.
Nikt tu nie ma operatora.
Teraz też ja. Teraz też ja.
Tak, teraz też jest Elvis, ale normalnie nikt tu nie ma operatora, więc nikt nie może widzieć, że nawet jak jesteśmy na serwerze, to nie widzi komend.
Okej, to fajnie.
Więc to jest kozackie. No i tak, tutaj ogółem jest też ciekawa rzecz, bo tutaj mieszkał podobno ten Szczotko Killer, co nie?
Ej, mocny stary.
Patrz, on tu mieszkał.
Aha.
Tylko że on podobno dostał bana, bo raz śledząc widzów widziałem, że właśnie pisali, że dostał bana.
To se pomieszkał.
Więc to było no, za używanie cheatów.
Za co? No proszę, no to...
Więc to jest ciekawe. Tutaj mamy jeszcze kolejne dwa domki graczów tego serwera.
Pożegnali go chyba.
No i tu, stary, gdzie ty jesteś w ogóle?
Ej, ładny ten. Ładny jeden jest bardzo. Tutaj jestem.
O, dobra, tutaj masz domek Danmata, a tu jest domek Quality Killera.
No. I taki fajny styl bardzo, mi się bardzo podoba.
No ciekawe, takie nietypowe bardzo, więc serio, to spoko wygląda.
Puszek i mrałczek.
Tutaj się oni jakoś gonili, więc te szyby są powybijane, ale jest jeszcze jeden ostatni domek, który chcę ci pokazać.
I tu jest szyba wybita. Chuligani.
Więc dobra, w ogóle ziomki, nie wiem, czy ja na odcinku pokazywałem ten domek, ale tu mieszka właśnie założyciel tego serwera, czyli ten Paxi raz, dwa, trzy. Go już jeden raz widziałem, ale na odcinek mi się nie udało go przyłapać, więc stary, chodź, zapraszam, zapraszam tutaj.
To jest Paxi. Aha. Pokazuj to, stary. Ładny domek w sumie ma, ładny.
Okej, hop, hop. Nie, on nawet jest ładnie urządzony, jest bardzo praktyczny to przede wszystkim.
Akwarium ma. Bogol jakiś.
No widzisz, gościu pewnie tu coś ma ukryte, ma kominek, nie no, wszystko tu niby ma.
Gdzie jest tajna baza? Nie ma tajnej bazy.
Ty zamieniłeś mu obraz, stary.
Tak, już to stary naprawiam, bo zaraz będzie fail.
Stary, o, uff, dobra.
O, uff.
Myślałem już, że trochę przypał jest, więc w sumie tutaj mam naprawdę dużo rybek, co nie?
No będzie na jakiegoś kopcika.
Dużo rybek.
No fajne ryby, takie tropikalne.
Więc tak, my już myślę, że stąd, stary, chodź, idziemy. No i jeszcze pokażę ci centrum tutaj miasta, więc ja tutaj drzwi już zamykam, wychodzę.
Mhm. A to jest centrum.
No i stary, tutaj jakoś jak pójdziemy tędy, myślę, że to zobaczysz.
A gdzie jest mój pomnik?
Ty, stary, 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 patrz, niewidka, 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 niewidka.
Co się stało? Jakiś był gościu stary. Szybka niewidka, okej, się robi.
Okej. A, <laughs> ten tak bierze, dobra, skubany.
Akurat padł deszczyk. I to nawet spoko, stary, będzie można w niego walnąć piorunem.
O, no. Nawet, ty, będzie można piorunami uderzać, to będzie śmieszne, dobra.
<laughs> Dobra, ja cię zaraz zgubiłem w ogóle.
Stary, może zróbmy tak.
O.
Po prostu tepnijmy się do tego gościa i go śledźmy, wtedy się nie zgubimy, więc ja się do niego tepam.
Dobra.
Czy on ma naprawdę
Bogaty jakiś, skoro ma taką zbrojkę.
Ty. On użył pierwszy raz w ogóle tego piorunochronu. To jest niezłe.
Naprawdę?
No bo zobacz, był jakiś nowy achievement, no i stary, on leci chyba to jakoś teraz do farmy.
A ciekawe było, gdyby w tego nie... Stary. Mogę coś zrobić?
Co chcesz zrobić?
A co jak wyjdzie z tej całej kopuły, coś zrobię ciekawego.
Dobra, on teraz sobie zbiera jedzonko, więc tak na razie wiesz, tu ma farmę miejską, ale stary, ogółem jak oni wbijają na serwer, milisekundy nie mam, musisz mieć niewidkę, bo akurat się zespawn gdzieś w twojej okolicy jest przypał.
No. Dobra. Czaję, stary.
No i ogółem, serio, tutaj jest, co ciekawe, też więzienie.
Jest więzienie? Ja tam, stary, chcę być jakimś kierownikiem normalnie.
Tak, tak.
Ja zaraz od nich odkupię, no stary.
<laughs>
Nie ma chyba nic lepszego niż więzienie.
Ty, a co gdybyśmy mu dali tabliczkę, że chcemy odkupić od niego tą farmę?
<laughs> I podpiszmy jakiś inny gracz tego serwera, to był ten cały Paxi.
<laughs> Podpiszmy się jako Paxi, dobra.
Dawaj!
Albo nie, bo to jest farma miejska. To chodź, dajmy pod jego domem tabliczkę, odkupię ten budynek.
Stary, wpierw co ja w niego chcę walnąć piorunem, wiesz?
Odkupię.
Jak stąd wyjdzie.
A, wywalone w ortografię, pewnie nikt tu jej nie ogarnia. Ten budynek płacę godziwie. <laughs> Paxi.
<laughs> Ej, stary, teraz weź się do niego tepnij.
Raz, dwa, trzy, okej, dobra. Ej, stary, musimy go jakoś sprowokować, żeby on...
Tepaj do niego. Tepaj do niego, patrz to.
No, co ty robisz?
Tylko czekaj, teraz patrz, stary, bardzo uważnie, tylko on musi być tutaj właśnie w takim miejscu. O, i teraz, stary, uwaga, uwaga.
Hops! <laughs> Jak oberwał z pioruna, chłop.
<laughs>
<laughs>
Wow, i to jest szczerze jedno z najrzadszych zjawisk w grze, więc musimy mieć teraz totalne X na twarzy, nie?
A wyobraź sobie, żeby dwa razy tak dostał. O, okej, patrz, patrz, ma tabliczkę, ma tabliczkę.
Nie, nie róbmy tego, bądźmy wiarygodni.
O, odkupię ten budynek, płacę godziwie, okej? Chyba on na tej tabliczce odpisze, że on rzeczywiście go kupi. <laughs> Ej, to będzie dobre, to będzie dobre.
Nie, to byłoby śmieszne. To jego domek jednak.
Okej, dobra, zobaczmy.
To odpisze kopcik 2007.pl.
Okej, zobaczmy, zobaczmy. Ej, on wolno pisze. On ewidentnie ultra wolno pisze, więc w tym czasie ja wam, ziomki, przypomnę o jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie o tym, że ten kanał trzeba subskrybować, bo jeżeli się go nie subskrybuje, to się potem bardzo zażałuje, a kto nie subskrybuje, no to...
Ja też tak często piszę. To trzeba, nie można.
Ja wiem, że on potem po tym świecie chodzi taki strasznie smutny. Mu jest cały dzień potem smutno. On idzie sobie kupić bułkę w sklepie. Jest mu smutno. A jak zasubskrybujesz, pójdziesz wtedy z humorem, więc ziomek, koniecznie strzel subika.
I pójdziesz na lody.
No i serio, wtedy jesteś wygranym.
Ekipy.
Więc tak, ten budynek nie jest na sprzedaż, Paxi.
Ale odpisał agresywnie, nie? Się wkurzył kopcik.
Ale agresor. Uj, będzie banik kopcik ci gwarantuję.
Dobrze. Będzie wanik kopcik.
Dobra, ja myślę, że on bardzo lubi... Stary, nie wiem, czy ty wiesz, ale pewnie jeszcze ci nie mówiłem. On bardzo lubi creepery.
On bardzo lubi creepery, chyba każdy lubi creepery.
Patrz, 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 patrz. A chociaż, kurde, one mogą się zespałnić w taką pogodę? Zostawmy mu taki przed drzwiami.
Mogą.
O, taki...
Albo 40.
Stary, to nie 40, ale takiego No kumpel, masz tam iść, masz tam iść.
<laughs> Żartuję.
On jak będzie wychodzić, to...
O, jest.
Okej, okej, dobra.
Wyszedł.
Wow, wybuchnął mu chatę!
Nie!
<laughs> Ej, stary, to chyba trochę przesadziliśmy, bo wysadziliśmy gościowi chatę.
<laughs> Co my robimy w agencji? Przesadziliśmy, stary, to było... Znaczy, nie my, on sobie sam wysadził.
<laughs> No mógł niby z creeperem wygrać, ale serio, musi by być mega przykro z takiego powodu, że no poleciało mu tutaj na chatę takie coś, bo...
No właśnie. I to, stary, jakby, nie wiem, czy to tak samo myślisz, ale ja na tym serwerze chyba zamieszkam, wiesz, naprawdę.
Ej, ja naprawdę też o tym myślałem.
Dawaj sobie zamieszkajmy jakieś 1000 bloków od nich, dawaj.
<laughs> To byłoby dobre, więc ziomki, jeżeli chcecie kontynuację takiej serii, koniecznie subskrybujcie ten kanał, bo wtedy na pewno nic was z tego nie ominie.
<laughs> Mocne.
No i tak, widzę, że gościu ewidentnie zbiera jakieś surowce chyba na to, żeby sobie ten domek odbudować, prawda? Ale gościu, ty masz dom z dżunglowego drewna.
Tak, widocznie tak.
To tutaj nie występuje chyba.
Nie. Nie.
Ej, a czy kolega lubi smoki Endu?
Nie. Złe. To jest złe drewno. Nie rób Nie rób tego.
<laughs> Kopcik! Kopcik!
Dlaczego?
Zbytniu! Excuse me!
<laughs> Ale design chociaż sobie jakiś zrobił chłopak.
Ej, szczerze, walnąłbym mu w domek piorunem, ale mogłoby się podpalić, nie?
Ej, ale w ogóle taką mega ciekawostkę wam dam.
Więc wolę nie.
Chyba ten gościu gra najpóźniej na tym serwerze. On po prostu...
No jednak jest już fest późno.
No bo serio, nikogo nie ma oprócz niego na tym serwerze.
Reszty w ogóle nie ma nawet. Stary, pilnuj niewidki.
A... Dobra, dobra. Co on robi? Co on w ogóle teraz robi? Zabudował tego dirta, dobra. Okej, ziomki, więc Kopcik postanowił sobie ponurkować, ale jest bardzo bezpieczny. On ogółem...
A ja postanowiłem kopcika lekko skreeperować.
Ale myślisz, że tak na wodzie? Tak tu?
No tutaj nawet nic nie wybuchnie, co nie? Jajko z ręki Agentix, okej.
<laughs>
<laughs> Powolutku, bez pośpiechu.
Ale płynie, ale asasyn!
Nie!
Bum!
Ho,
Ty, on nic nie wysadził. But zobacz, on w ogóle pierwszy raz poszedł na ryby. On...
Tu jest aksolotl.
Stary, moim zdaniem ten gość po prostu nie ogarnia tej gry na tyle, że zobacz, ile on achievementów robił. On musiał jedzenie dostawać od kumpli, bo zrobił achievement z sadzeniem.
Stary, wiesz, to jest stary, taki w mojej opinii. On stary gra totalnie tak samo, jak ja sobie kupuję Minecrafta, wiesz?
Ej, bez kitu, ale zobacz.
Tak totalnie, wiesz, uczy się jeszcze, nie?
On ma tyle rzeczy, ale jeszcze... No patrz, bije na przykład tego szkieleta i... No trochę mu to zajmuje, żeby go wyjaśnić, co nie?
No tak.
Ale i tak nie jest źle. Tak nie jest źle. Mogło być gorzej. Gościu w miarę to wszystko ogarnia, ale nie ogarnia, że creeper za nim stoi.
Nie za blisko? <laughs> Nie za blisko!
Ty, on nie chce buchnąć!
Co? Co to było?
<laughs>
Co to było?
Ej, on się skapnie chyba, że coś jest nie tak, ale on tak ładnie wybuchnął.
Tak ładnie wybuch Agentix, nie? Dobra, skończmy trollować, bo to jest zbyt wiele na jeden raz, okej?
<laughs>
Skończmy Agentix.
Dobra. Okej, ziomki, jest akcja, jest akcja. On wsiadł do tej łódki. On wsiadł do tej łódki.
A czemu nie do jachtu?
O, ten jachcik w ogóle jest dosyć fajny, tak szczerze. Nawet fajnie jest wybudowany.
Tak, nawet spoko.
Więc tak, on... A, teraz sobie poszedł pływać, tylko że w takim miejscu bardziej. No dobra, dobra.
Czy to się w ogóle by zadziałało, gdybym teraz go walnął wędką z góry i podciągnął? Chyba nie.
Stary, stary, a co gdyby mu tutaj zespałnić jakieś dziwne zwierzę? Na przykład, co można mu dziwnego zespałnić?
<laughs> Lepiej nie kozę, bo Instagram się myślę, że ogarnie, wiesz?
Jak myślisz?
Jak ja tyle przypadków.
Ja myślę, że koza jest tak bardzo dziwna, że się aż nie ogarnie. Poza tym to jest nowy przedmiot. Co gdyby mu tak na tyle łódki zespałnić kozę? <laughs>
<laughs>
Co ty złowiłeś, gościu? Co on złowił?
Ja nie mogę ze śmiechu, stary!
<laughs> Kozę złowił, patrz.
<laughs> Nie!
Patrz to. Stary, on się tego chyba boi.
On się boi!
On <laughs> ją zabrał.
Koza mu zwinęła łódkę!
Porywacz kóz.
Porywacz kóz! <laughs> Co to jest za odcinek?
<laughs>
To jest najlepszy, do jakim uczestniczyłem, naprawdę.
Gościu <laughs> znalazł kozę na morzu, to zamiast zwiać od tego, bo to jest dziwne, nie, on sobie ją wziął do bagażnika i...
<laughs> Stary, to nie jest dziwne, to jest paranormalne.
On ją wziął do bagażnika i sobie z nią płynie.
Pilnuj niewidki.
Nie mogę, nie mogę.
Nie. I zaraz stary sobie wyobraź tą historię, jak oni wspólnie uciekną z miasta i założą własne z tą kozą, nie?
O, dobra, on chyba na razie sobie idzie na tą taką większą łódkę, ale w tym czasie, stary, chodź, widzisz ten taki ceglany budynek tutaj na brzegu?
Kozowice. Który ceglany?
Dobra, tepnij się do mnie, tak będzie dużo prościej.
Dobra. O, no.
Patrz, patrz co tutaj masz.
Co to jest?
Patrz co tutaj masz.
To jest jakaś wędzarnia?
Zakład karny w Ziomkowicach, cela 1.
Zakład karny w Ziomkowicach.
Patrz co tu... W ogóle nie byłem w tej celi. Ty, tutaj było łóżko.
Oj.
Tutaj było łóżko. Ewidentnie tutaj było łóżko, tutaj był kibelek, a teraz wszystko tu ukradli z tej celi.
No kiedyś było. Ciekawe dlaczego.
<laughs> Dobra, Elvisoo, zostajesz tam zamknięty, elo.
Ciekawe. Ale ja już wleciałem.
No chyba, że tak. No i dobra. Jak myślisz, jak można by go było sprankować tutaj fajnie?
Nie przeginamy?
Stary, mam pomysł. Biorę jego kozę i odpływam. Biorę jego kozę i odpływam. <laughs>
Jak się dławi, Agentix ze śmiechu.
Patrz, co on zrobił. On odpłynęła ci koza, koń.
<laughs>
Ja nie mogę, stary, po prostu nie mogę.
On sobie tylko grałem się, dopiero uczy Minecrafta, ty mu już kozę kradniesz.
Stary, ja mu ukradłem <laughs> kozę w Minecrafcie i popłynąłem z nią. Dobra, nie będę taki, zostawię mu ją po drugiej stronie miasta, ale gościu się musi mocno zdziwić, koza mu odpłynęła.
Dobra. Naprawdę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Pokażcie mi go. Okej, dobra. Creeper mu chyba tu buchnął. To twoja sprawa, Elvisoo?
Nie, to nie moja.
Nie? Poczekaj, tabliczka, tabliczka. Okej. A może on myśli, że to Herobrine na przykład? No, dajesz, dajesz, pokaż. Pokaż gościu. Pokaż gościu, na co cię stać. Ja czekam. Okej. Ty, on długo bardzo pisze. Ja rozumiem, on się wysila teraz pewnie robi. No, gościu, pokaż co napisałeś. Pokaż co napisałeś. No pokaż.
Chciałem zgłosić, że ktoś, że kozy umieją kierować ludką.
Że kozy umieją kierować łódką.
<laughs> Agentix jakby dla mnie fala śmiechu na dzisiaj się wyczerpała.
<laughs> Chciałem zgłosić, że kozy umieją kierować łódką.
Dzisiaj było zbyt dużo śmiechu.
Nie no stary, jak widzisz, ten serwer jest mocny.
Zbyt dużo.
Ten serwer jest tak mocny.
Mocny. Ja tu zamieszkam, stary, ja ci mówię, to od dzisiaj mieszkam, nie?
Dobra stary, mam plan, mam plan. Skoro...
Olać w ogóle Milanowice.
Chodź, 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 chodź teraz do mnie.
Co to jest?
To jest jakaś kopuła brązowa. No i tak stary. Chodź o tutaj na przykład. O.
Ale mówię o tej dziurze ogromnej.
Patrz, zdziwmy ich bardzo. Widzisz, gdzie jestem? Tepnąłeś się?
No, jestem koło ciebie.
Dobra, to teraz patrz. Biorę teraz sobie drewno. Hopa, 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 hopa.
Hopa, hopa.
Spadaj, creeper, okej? Hopa, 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 hopa.
No właśnie, excuse me, Creeper.
Nie no, patrz jak elegancko wybuduję teraz domek.
A co teraz robisz?
domek.
Ale wiesz, że możesz, nie? Bo oni i jak sobie pomyślą, że to jest inna osoba z serwera, która to zbudowała, co nie?
Hej, bez kitu, bo tutaj gra dosyć dużo osób, więc nikt nie jest w stanie ocenić, ale ja myślę, że sobie wybuduję jakąś dużą willę i podpiszę, że to jest mój dom. W sensie, nie że mój, ale że to jest dom kogoś z serwera i on będzie taki mieć spoko, mam fajny dom, ale...
Albo stary lepiej. Stwórzmy nową postać, typu jakiś, nie mam pojęcia. Leśny podróżnik tutaj mieszka na przykład, uznajmy.
<laughs>
Leśny podróżnik, dom leśnego podróżnika.
O, dobra, teraz patrz, tu masz taki elegancki grzybek. Ja bardzo bym był ciekawy, jakby ktoś zareagował z tego serwera na ten domek, no bo on jest taki, no niepozorny, co nie?
A w środku będzie rosło to.
O, no dobra, niech tak będzie.
Elo.
Na razie może go takiego zostawmy, ale tutaj zamysł jest już, więc tak, ja bym się tepnął jeszcze do tego gościa.
Tak.
Tepę, kopcik, okej, zobaczmy, co on robi. O, i idzie sobie z chlebkiem gdzieś elegancko.
Co tu się dzisiaj dzieje?
Okej, dobra.
Zerknął na regulamin. Na etymon ty jakiś, okej.
Okej. <clears throat> Co on kombinuje? O, coś sobie wziął i idzie dalej. W ogóle patrz, on jak biega, on nie skacze.
I w ogóle wyłącz to też, bo laguje, co? Weather clear.
On nie skacze jak biega, ty to zauważyłeś?
Czaisz? Tak.
On po prostu biegnie. Okej.
On się uczy grać tę grę jeszcze.
Co tu chowasz? Uuu, tutaj zbrojka jest, gościu.
Jabłuszka dodatkowo. Bogato widzę.
Uuu.
Masz miskę?
On sobie wziął jabłuszko teraz. Aha, czyli mu się pewnie jedzonko skończyło jakoś.
Tak, pewnie tak.
No dobra, ale patrz, on nie skacze jak biega, on tylko jak musi.
Tak.
Stary, moja teoria jest taka, że on ma autojumpa.
Ej, faktycznie!
Moja teoria jest taka, że on ma autojumpa.
Nie! Ej, możliwe, stary, możliwe.
<laughs> Okej, wkradł się do domu i ty, Mona, i ty. On sobie enchantuje rzeczy?
To jest legalne w ogóle?
Stary, ja wiem, co on robi. Ja walę. On poszedł zenchantować jabłko. Nie.
Nie.
Nie. Nie, ale nawet nie złote. On zenchantował zwykłe. Nie, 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 gościu, ja po prostu stąd idę. Mam dość. Mam dość tego.
Mogę wyjść z serwera już?
Ja stąd po prostu stąd idę. Jeszcze może jutro wbijemy, może byłoby akurat tak, że byłoby więcej osób, to wtedy będzie ultra beka, bo oni normalnie się komunikują ze sobą na czacie.
Totalnie.
W ogóle, stary, mi się skończyła niewidka.
Chcę zobaczyć.
Nie wiem kiedy. Nie wiem kiedy, ale mi się skończyła.
Ja ci nie widziałem, więc spoko.
Więc trochę przypał, może nie przypał, może, nie wiem w sumie.
Znaczy, ja byłem obok niego cały czas i cię w ogóle nie było widać, więc chill akurat.
Okej, dobra, no to fart w takim razie, więc tak, ziomki, w tym momencie ja po prostu chciałbym już skończyć ten odcinek, bo jak widzicie jest tu naprawdę śmiesznie. Elvisoo już po prostu powiedział,
Ja nie mogłem w tym odcinku do śmiechu, co nie?
że dosyć, więc serio. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, pamiętajcie o tym też, że mam swojego Instagrama, na którym macie oczywiście moje zdjęcia, możecie tam normalnie moją twarz zobaczyć, więc jeżeli jeszcze tam nigdy nie byliście, oj, to wy błądzicie. I to tak bardzo, że aż ciężko mi to skomentować, więc koniecznie tam wpadajcie, zaobserwujcie, tak samo zasubskrybujcie i strzelcie łapkę, to mega motywuje. Na tym filmiku to byłoby na tyle. Do zobaczenia na następnym, no i cześć!